Witam wszystkich w drugim odcinku naszych rekolekcji. Pewnie niektórzy zastanawiają się, czemu taki strój. Czerwone buty, niebieskie spodnie, zielona koszulka. Dlaczego tak kolorowo się ubrałem? Bo w takich kolorowych szatach chodził dzisiejszy bohater. Kogo poznamy? Józefa Egipskiego. Józef był synem Jakuba. Jakub miał dwunastu synów, choć to Józef był tym najbardziej ulubionym. I to właśnie jemu Jakub dał tą piękną, kolorową szatę. Ta szata była przyczyną czegoś złego. Czego? To posłuchajmy. Oni ujrzeli go z daleka i zanim się do nich zbliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą: Oto nadchodzi ten, który miewa sny. Teraz zabijmy go i wrzućmy do którejkolwiek studni, a potem powiemy, dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co z jego snów. Gdy to usłyszał Ruben, postanowił ocalić go z ich rąk. Rzekł więc: Nie zabijajmy go. I mówił Ruben do nich: Nie doprowadzajcie do rozlewu krwi. Wrzućcie go do studni, która jest na pustkowiu, ale ręki nie podnoście na niego. Gdy Józef przybył do swych braci, oni zdarli z niego odzienie, długą szatę z rękawami, którą miał na sobie, i pochwyciwszy go, wrzucili do studni. Studnia ta była pusta, pozbawiona wody. Kiedy potem zasiedli do posiłku, ujrzeli z dala idących z Gileadu kupców izmaelskich, których wielbłądy niosły wonne korzenie, żywice i olejki pachnące. Szli oni do Egiptu. Chodźcie, sprzedajmy go Izraelitom. Nie zabijajmy go, wszak on jest naszym bratem. I usłuchali go bracia. I gdy kupcy madianiccy ich mijali, wyciągnąwszy spiesznie Józefa ze studni, sprzedali go Izmaelitom za dwadzieścia sztuk srebra, a ci zabrali go z sobą do Egiptu.
Jak mogliśmy usłyszeć, bracia źle postąpili. Przez zazdrość zazdrościli tej pięknej szaty Józefowi. Zazdrościli mu tego, że ma dar tłumaczenia snów. I z tej zazdrości, z gniewu, ze złości, jaka była w nich, postanowili go zabić. Na szczęście był Ruben, który chciał go uratować. To on krzyczał do nich, aby go nie zabijali, ale wrzucili do studni. Potem chciał oddać go ojcu, lecz nie zdążył. Pozostali bracia sprzedali Józefa do Egiptu. Bracia Józefa popełnili wielkie zło. Popełnili grzech. Właśnie. Grzech. My czasem w życiu też popełniamy grzechy. Grzech to coś złego. Przez grzechy człowiek oddala się od Pana Boga. Przez grzechy człowiek oddala się również od swoich bliskich. Powiemy coś złego, czasem czegoś nie zrobimy, czasem komuś sprawimy przykrość. To wszystko sprawia, że sami nie jesteśmy szczęśliwi. I tak samo było w historii Józefa. Bracia, po tym jak popełnili grzech, nie byli szczęśliwi. Brakowało jednego z nich, jednego brata. Jakub, ojciec Józefa, bardzo rozpaczał. Nie umiał się z tym pogodzić, że stracił swojego ukochanego syna. Grzech sprawia, że oddalamy się od Boga. A przecież Bóg jest szczęściem. Bóg chce naszego dobra. Powiedzieliśmy sobie, czym jest grzech. Ale jak to się dzieje, że człowiek grzeszy? Spróbuję wam to jakoś wytłumaczyć. Człowiek żyje sobie i jest fajnie, ale czasem jest kuszony. Kuszony przez szatana do różnych złych rzeczy. I szatan bardzo często kusi nas różnymi przyjemnościami. Na przykład zamiast posprzątać w pokoju, posłuchać rodziców, odrobić lekcję, odpocznij sobie, należy ci się. Przyjemne, prawda? Odpoczywać. Zamiast coś zrobić, zamiast popracować, zamiast wypełnić to, co nas proszą, dać komuś radość, dobry uczynek, my tego nie robimy. Dlatego, żeby samemu mieć jakąś przyjemność. Ale czy to na pewno jest przyjemność?
Każdy z Was w życiu na pewno ma wiele przyjemności. Dla mnie bardzo przyjemną rzeczą jest jedzenie słodyczy. Bardzo lubię czekoladę. Urwać sobie kawałek i po prostu zjeść. I właśnie, przyjemności. Takimi przyjemnościami jesteśmy kuszeni. Czekolada sama w sobie jest bardzo słodka, ale choć my ją taką widzimy, nie zawsze ona taka musi być. Pewnie zastanawiacie się, co mam w ręku. W ręku mam pudełko pełne grzechu. Tutaj mam pokusę. I człowiek, gdy skusi się właśnie tą przyjemnością, to po tą pokusę sięga. Gdzie? Właśnie do tego pudełka. Rękę mam czystą. A patrzcie, co teraz się stanie. Jaka jest moja ręka? Brudna. Brudna grzechem. Jaka jest czekolada? Czekolada też jest brudna z grzechu. Czy ta czekolada, która przed chwilą była przyjemnością, teraz będzie? Nie, na pewno nie. I tak samo jest właśnie z grzechem. Nawet najlepsza przyjemność, najlepszy odpoczynek, jeśli ubrudzony jest grzechem, to nie jest przyjemny. Wiemy już, czym jest grzech. Wiemy już, w jaki sposób grzeszymy. Ale na szczęście Pan Bóg nas nie zostawia. Tak samo jak nie zostawił Józefa. Bo z tego trudu, z tego cierpienia, z tego wielkiego grzechu, jaki popełnili jego bracia, Pan Bóg wyprowadził dobro. Józef, gdy trafił do Egiptu, przetłumaczył sen faraona, a ten zrobił go jego asystentem. I gdy w Egipcie i na całej ziemi nastał wielki głód, Józef wcześniej gromadząc jedzenie, wydawał ludziom. W Egipcie wszyscy byli szczęśliwi. Później pewnego czasu do tego Egiptu zawitali także bracia Józefa z jego ojcem. I tak Józef z całą rodziną znów mógł być szczęśliwy, znów mógł zamieszkać razem. Właśnie, Pan Bóg nawet z największego grzechu, z największego zła chce wyprowadzić dobro. Dlaczego? Ponieważ Bóg jest dobry. Bóg nas kocha.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.